Hello, hello. Dzisiaj mamy 24 październik 2025. Dzisiaj robiłam zakupy w Bonusie, w markecie. Już są akcesoria na Wszystkich Świętych, na Halloween. Dla mnie jakieś to takie dziwne świętowanie, no ale niech będzie. Także trochę takie upiorne wrażenie, jak między zamrażarkami z mięsem są kościotrupy. Dzisiaj odbył się ten strajk kobiet. Kobiety wyszły z pracy i poszły na główny plac przed budynkiem Rady Ministrów i tam protestowały o prawa kobiet, o jednakowe wynagrodzenia i stop przemocy domowej, która szczególnie w ostatnich latach się bardzo rozwinęła tutaj, zarówno wobec kobiet, jak i dzieci. No ale też się takie inne głosy tutaj pobrzmiewały w komentarzach, że czego wy kobiety jeszcze chcecie? Bo tutaj na Islandii jest tak, że biskup Islandii to jest kobieta, prezydent kobieta, premier kobieta, 3/4 Rady Ministrów to są kobiety. Generalnie kobiety są zarządcami, dyrektorami różnych takich obiektów, jak na przykład domy opieki, takie podszpitalne oddziały, które podlegają pod szpital, ale nie są szpitalem. Coś takiego pośredniego między domem opieki a szpitalem. Coś takiego jak u nas jest w tym Hjúkrunarheimili. Ale tak obiektywnie patrząc, to jedyne miejsca, które są mocno obsadzone przez mężczyzn, to są banki. Wszystkie te ważniejsze stanowiska, które zarządzają finansami, giełda, banki, Bank Narodowy, to wszystko zarządzają mężczyźni. I tak, nie wiem, czy to takie moje głupie skojarzenie, ale to tak jak w domu. Kobieta rządzi, musi się nagłowić, żeby wypłaty starczyło na wszystko. Mąż jest niby tym głównym dostawcą tych pieniędzy.
I czasami on niweczy te wszystkie działania kobiet, bo na przykład zawali w jakimś tam momencie. Także tutaj tak troszeczkę jest jak w małżeństwie. Kobiety kręcą się koło wszystkiego, opieka, te takie wymagające pracy, ale czasochłonne, ale nieopłacalne stanowiska to jak zwykle kobiety, szkoły, szpitale, domy opieki, sprzątania to są kobiety. Banki, giełda, Bank Narodowy to się chyba nazywa, to wszystko panowie. Tam chyba jakiś znikomy procent kobiet jest. Także nie jest, może tak wygląda, ale chyba nie jest do końca tak, jak powinno być. No i ta przemoc, która jest w domach, to jest właśnie ze strony mężczyzn. Nie ma tak, żeby to było ze strony kobiet. Ale to moje takie, nie wiem, czy prawdziwe przemyślenia.